Kraina bajek.
Księżniczka Lilia i tajemnica świetlistego ogrodu. Dawno, dawno temu w królestwie, gdzie wschód słońca malował niebo na odcienie różu i złota, żyła mała księżniczka o imieniu Lilia. Była nie tylko odważna i mądra, ale posiadała także niezwykły dar. Potrafiła rozmawiać z roślinami i zwierzętami. Królestwo, w którym mieszkała Lilia, słynęło z przepięknego ogrodu, w którym rosły najrzadsze kwiaty, a drzewa owocowe obdarzały mieszkańców najsmaczniejszymi owocami. Jednak pewnego dnia ogrodowe rośliny zaczęły więdnąć, a owoce traciły swój smak. Nikt nie wiedział, co jest przyczyną tej zmiany, a mieszkańcy królestwa zaczęli tracić radość. Księżniczka Lilia, zatroskana losem ogrodu, postanowiła odkryć przyczynę tajemniczej choroby. Wyruszyła więc w podróż, by odnaleźć legendarną wróżkę natury, która, jak głosiły opowieści, mieszkała w sercu wielkiego lasu. Podczas swojej podróży Lilia spotkała różne stworzenia, które opowiadały jej o swoich problemach spowodowanych chorobą ogrodu. Wśród nich pszczółka, która narzekała na brak nektaru, i stary dąb, który tęsknił za śpiewem ptaków. Lilia. Drogie stworzenia, obiecuję, że znajdę sposób, by przywrócić naszemu ogrodowi dawny blask. Pszczółka. Och, księżniczko, bez kwiatów nasze życie traci słodycz. Stary dąb. I bez ptaków las jest jak smutna melodia bez nut. W końcu, po wielu dniach wędrówki, Lilia dotarła do serca lasu, gdzie spotkała wróżkę natury strzegącą starożytnego źródła, z którego wypływała woda dająca życie wszystkim roślinom. Lilia. Droga wróżko natury, nasz ogród umiera, a z nim całe królestwo traci radość. Jak mogę przywrócić mu życie? Wróżka natury. Droga księżniczko, sekret tkwi w harmonii. Musisz odnaleźć zaginioną melodię czterech wiatrów, która raz w roku musi rozbrzmiewać w ogrodzie, by zachować jego magię. Lilia wróciła do ogrodu i z pomocą swoich nowych przyjaciół, pszczółki, starego dębu i innych stworzeń, odnalazła starożytne instrumenty ukryte w korzeniach drzew i gniazdach ptaków. Razem zagrały melodię czterech wiatrów, która przywróciła równowagę i uzdrowiła ogród. Ogród znów rozkwitł w pełni swojego blasku, a mieszkańcy królestwa odzyskali radość. Księżniczka Lilia została bohaterką, która nie tylko uratowała ogród, ale nauczyła wszystkich, że harmonia z naturą jest kluczem do prawdziwego szczęścia. I tak oto mała księżniczka Lilia i jej przyjaciele żyli długo i szczęśliwie, pielęgnując swój ogród i całe królestwo, które zawsze pamiętało o melodii co roku rozbrzmiewającej wśród kwiatów i drzew.
Hej, fantastyczni widzowie! Jeśli lubicie treści, które pojawiają się na tym kanale, pamiętajcie, że każde kliknięcie przycisku subskrypcji jest dla nas jak energetyczny high five. To właśnie wasze subskrypcje są paliwem, które napędza naszą kreatywność i motywuje do tworzenia coraz to nowszych i lepszych filmów. Więc jeśli chcecie wspierać naszą pasję i być na bieżąco z najnowszymi materiałami, kliknijcie subskrybuj i dołączcie do naszej rosnącej społeczności. Dzięki Wam możemy robić więcej i lepiej. Z góry dziękujemy za wsparcie. To Wy sprawiacie, że nasza praca ma sens. Do zobaczenia w kolejnych filmach.